Cześć, witamy serdecznie. To jest Mówi się, nowy cykl Akademickiego Biura Karier, czyli seria wywiadów z absolwentem naszej uczelni. Ze mną jest Anna Przewoźniak, ja nazywam się Michał Okrasa i wspólnie będziemy prowadzić dzisiejszy wywiad.
Tak, witamy bardzo serdecznie naszego gościa. Przed nami i wami Lew Bieluczyk, absolwent tegoroczny naszej, naszej uczelni. Lew, powiedz nam, co u Ciebie słychać, co się u Ciebie dzieje, co teraz robisz?
Witam wszystkich tak na wstępie, bardzo dziękuję za zaproszenie mnie tutaj i co się dzieje, to odebrałem mój dyplom w lipcu, skończyłem studia i chciałem od razu po studiach zacząć taki duży, prywatny jakby projekt, w sumie drugi największy życiowy projekt po studiach medycznych związany z tymi studiami. No ale niestety jak to w życiu bywa, się nie udało i nie wyszło i muszę poczekać około roku i paradoksalnie myślałem jakby, że to już jest koniec, tak kolokwialnie mówiąc, ale okazało się, mam wrażenie, że to jest jakby jedna z lepszych sytuacji w moim życiu, bo to jest trochę tak, że jak mamy edukację na przykład sześcioletnią, to jest trochę jak jazda tramwajem, że widzimy, że te stacje mijają, ale jakby nie, nie wysiadamy, po prostu jedziemy i nie musimy się zastanawiać, dokąd wejdziemy, gdzie wysiąść, co zmienić, po prostu jedziemy. Ale jak skończymy studia, to dochodzimy do takiego ciekawego momentu, w którym jakby wysiadamy na tej pętli, już nie możemy wrócić i nagle jest mnóstwo dróg w każdą stronę i to jest z jednej strony niesamowite, a z drugiej strony przerażające, że w końcu jakby jesteśmy dorośli i zastanawiamy się, co my tak naprawdę byśmy chcieli w życiu. Co się dzieje, tak w sumie wracając do, do pytania, to to, że jakby staram się o, o odkrywać siebie i zadawać sobie takie ważne pytania, co ja bym chciał od tego życia, zanim zacznę kierować kroki w jakimkolwiek kierunku.
Lew, ja mam do Ciebie pytanie. Potrzebuję takiego uściślenia. Powiedz mi, w jakim miejscu jesteś teraz? Skończyłeś studia i co robisz?
Tak, skończyłem studia, mam dyplom, spędziłem sześć lat, żeby uczyć się o człowieku i o tym, jak go leczyć, głównie jego ciało, i mam taki ogromny niedosyt wiedzy o tym, jak funkcjonuje jego umysł i jak wpływać na umysł, będąc lekarzem, jak w tym kontakcie lekarz-pacjent, żeby na przykład pomóc takiemu pacjentowi znaleźć w nim, razem z nim zasoby, które pomogą mu wyjść z choroby, pomóc mu wziąć odpowiedzialność za ten proces.
bo są badania na to, że jakby brak odpowiedzialności, brak poczucia samostanowienia o sobie u pacjenta jest dużym problemem, bo sprawia, że pacjent przestaje na przykład brać leki, w związku z czym terapia nie może zadziałać, bo nie ma leków przyjmowanych. I bardzo chciałbym jakby rozwinąć się teraz w tym czasie między studiami a pracą, uczyć się terapii i takich oddziaływań terapeutycznych, krótkoterminowych z pacjentami w trakcie na przykład hospitalizacji, żeby będąc jednocześnie lekarzem i mówiąc, co należy pod kątem medycyny, powiedzieć, pomóc mu znaleźć to w sobie, żeby on chciał, określić mu cel, co ma zrobić, żeby czuć się dobrze, jaka jest jego definicja dobrze. I mam takie małe marzenie, że będę w stanie pacjenta, który na przykład jest dwa trzy dni w szpitalu leczony, wyposażyć w takie poczucie, że on naprawdę jest odpowiedzialny za jego zdrowie i życie.
Okej, ile sobie dajesz czasu na, na jeszcze takie dokształcenie się, pójście tą drogą i kiedy eksplodujesz w stronę stażu?
Mhm. Myślę, że rok, około roku e, na, na razie, ale też akceptuję to, że życie się zmienia, jakby, że nie ma nic złego w zmianie planów. E, I myślę, że na bieżąco będę oceniał, patrzył, jak ja się z tym czuję, czy to idzie w dobrym kierunku, czy faktycznie to ma sens, czy ma oparcie to w literaturze naukowej, bo może nawet to potrwa całe życie. <laughs>
Teraz abstrahując troszeczkę od tej drogi zawodowej, czy masz czas na swoje hobby i pasje? Co robisz w wolnym czasie, jak odpoczywasz?
O, bardzo lubię to pytanie, ale wymieniłbym trzy. Przede wszystkim są to książki za potencjał wpływania realnie na nasze życie, a może nawet zaryzykujmy stwierdzenie, że zmieniania go. Ja na przykład książ-, po przeczytaniu ostatniej książki, którą mogę polecić naprawdę każdemu w tym miejscu, jest książka Leo Babauty zatytułowana Minimalizm, która uczy takiego podejścia do życia, żebyśmy zdali sobie sprawę z tego, że to, ile już mamy teraz, jest wystarczające. I mimo tego, że to jest dość, dość kontrowersyjne podejście, zwłaszcza jakby w związku z kulturą, w jakiej żyjemy i się wychowujemy, to nie sposób powiedzieć wystarczająco dosadnie, jak bardzo takie podejście i ta książka może uczynić życie lżejszym, bo nagle okazuje się, że my nie potrzebujemy tylu rzeczy, ile tak naprawdę mamy, nie potrzebujemy też tych, które sobie zapisaliśmy na liście do kupienia, w związku z czym mamy więcej pieniędzy na to, co naprawdę nas cieszy, więcej czasu na to, co naprawdę lubimy robić i trochę powolutku tylnymi drzwiami, angielskim wyjściem wychodzimy z tego biegu I przechodzimy do rozdziału w życiu pod tytułem Pytam siebie, co dla mnie jest naprawdę ważne. I myślę, że książka i poszukiwanie tego, i refleksja nad tym, i medytacja, co jest tak naprawdę mi potrzebne, a co nie, i czynienie mojego życia lżejszym, i patrzenie, jak ja się z tym czuję, jest takim moim hobby, który myślę, że zostanie ze mną do końca życia.
Ale czy za czymś tęsknisz, jeżeli chodzi o właśnie życie studenckie, o ten nasz U M E T i o te sześć lat, które spędziłeś na uczelni?
Nie, myślę, że za, za dwoma rzeczami przede wszystkim. Pierwszą, która się wyłania, to jest moja wspaniała grupa, z którą spędziłem jakby naprawdę dużo czasu i w sumie spędziłem z nią tylko rok, ale jakby poznałem tak niesamowitych ludzi i w końcu jakby chodziliśmy na te same zajęcia jakby z tak niesamowitymi ludźmi z pozytywną energią i chętnych wiedzy, chętnych do zdobywania wiedzy, że tak, jakby tego mi brakuje, tych codziennych spotkań i, i rozmów z nimi. A drugiej rzeczy to trochę paradoksalnie takiego poczucia, że jakby takiego poczucia trochę zniewolenia na własną rękę, że mam zajęcia, mam wytyczony plan dnia i wiem, co robić. E, tak jak mówiłem na początku, jakby ten moment, kiedy mamy ogromną wolność i to my decydujemy od początku do końca dnia, co ze sobą zrobić, jaki to przyniesie efekt, będzie miało wpływ na jutrzejszy dzień, jest trochę przerażający, przynajmniej dla mnie, przynajmniej na początku. Więc za tym paradoksalnie zniewoleniem trochę się tęskni.
To ciekawe słyszeć od Ciebie taką odpowiedź, bo nieraz rozmawialiśmy w temacie wartości, wolności, o tych tematach. Powiedz mi, proszę, czy jest jakaś zabawna sytuacja z tego okresu studiów, którą sobie przypominasz?
Z taką w sumie zabawną trochę decyzją i taką wpływającą na moje życie, e, też w dużej mierze metaforycznie, jest taka sytuacja, kiedy dyżurowałem e, z, z szefem S O R-u e, dziecięcego i mieliśmy taką jakby bardziej, powiedzmy, nudną część dyżuru i dużo rozmawialiśmy. I on powiedział mi, i wie, coś panu powiem, panie kolego, e, ja nigdy, jak byłem w pana wieku i miałem zajęcia z chirurgii dziecięcej, to stwierdziłem po tych zajęciach, że nigdy w życiu nie będę chirurgiem dziecięcym, w ogóle nie dotknę tej dziedziny medycyny. I widzi pan, od czterdziestu lat jestem chirurgiem dziecięcym i nie narzekam. I to było dla mnie takie, jakby z jednej strony zabawne, a z drugiej strony takie, że wow, jakby naprawdę nie ma sensu czegokolwiek zakładać, e, zwłaszcza kiedy jesteśmy młodzi i w sumie dużo nie wiemy o sobie i o życiu, e, i wytacza, wytyczyć jakiejś konkretnej ścieżki, układać całego życia pod to, bo życie bywa nieprzewidywalne i mam wrażenie, że za mało poświęcamy czasu sobie samym, żeby się poznać, żeby wiedzieć, co nam będzie odpowiadało, a co nie w dłuższej perspektywie.
Lew, powiedz nam proszę, czy jest jakiś nauczyciel akademicki, który szczególnie zapadł Ci w pamięć? I dlaczego?
Takim, który zapadł mi szczególnie w pamięć, bo ma jakby prezentuje sobą i swoim życiem dużo wartości, jakby, które, które cenię też w związku z nimi staram się żyć, to, to doktor Bartczak z Centrum Symulacji Medycznych. I dlaczego akurat o tej postaci mówię, to to, że mam wrażenie, że jest po prostu bardzo przebojową w takim naukowym wydaniu osobą, która stara się wdrażać tak dużo jakby nowinek ze strony edukacji medycznej, jakby praw edukacji i tego, jak się uczymy i doniesienia do tego, w jaki sposób najefektywniej się uczyć. I koordynuje jeden z lepszych projektów, mam wrażenie, na tej uczelni, jeżeli chodzi o faktycznie uczenie nas praktycznych umiejętności. I bardzo jej dobrze to wychodzi od samego początku, więc myślę, że za- zasługuje na to.
Dzięki. I znów wracamy teraz do Ciebie stricte. Powiedz, obserwując Ciebie w trakcie studiów, byłeś bardzo aktywną osobą. Powiedz mi proszę, co oprócz nauki oczywiście, poza studiowaniem, dotyczyło tej aktywności?
Ileś tam czasu jakby standardowo pewnie, jak, jak większość młodych ludzi trenowałem, jakieś tam sporty walki, pływałem, jakby żeby zadbać o ciało, ale też jeżeli chodzi o to, co można zrobić z umysłem,
Mhm.
to bardzo, jakby bardzo lubiłem od zawsze, od czasu w ogóle gimnazjum uczyć. I w gimnazjum to były korepetycje, później w liceum to było jakby też korepetycje i później jakby to studia dały mi taką okazję do tego, żeby to ewaluowało i żeby się w tym rozwijać. I mamy dużo fantastycznych organizacji, jak różne koła i FEMSy, które umożliwiają prowadzenie warsztatów dla każdej grupy wiekowej. I po prostu jakby ja, ja bardzo lubię uczyć, bardzo lubię przekazywać ciekawą według mnie wiedzę, taką, która może wpłynąć na czyjeś życie. I prowadzenie warsztatów to w czymś, co się, mam wrażenie, głównie realizowałem. Jak prowadzić je lepiej, ciekawie, jak dotrzeć do najmłodszych, jak dotrzeć do takich osób, do seniorów, jak dotrzeć do tej grupy średniej i zdobywać te doświadczenia i po prostu jakby dzielić się wiedzą, do której my w ramach studiów mamy i to rzeczy, które wydają się dla nas oczywiste, dla innych nie są. I to jest fantastyczny moment, żeby się tak spotkać i wymieniać.
No właśnie, i co z, z tej właśnie perspektywy Twojej byś doradził aktualnym studentom, aby zwiększyli swoją aktywność atrakcyjność, tak, też na rynku pracy? Co powinni robić już teraz?
Mhm. Na pewno próbować tak dużo różnych rzeczy w trakcie studiów, jak tylko można, bo studia naprawdę dają dużo okazji i żeby nawet spędzać świadomie na przykład jeden dzień w tygodniu, żeby planować, pytać siebie, czego jeszcze w życiu nie robiłem, a co mi te studia dają okazję zrobić, czy to jest pójść na dyżur, do jakiejś kliniki, na przykład chirurgii, a w życiu, a na przykład w życiu nie posądziłbym siebie, że lubię chirurgię, albo jakiejś innej. Dwa, to pomyśleć o tym, czy na przykład kiedykolwiek uczyłem kogoś praktycznych umiejętności, czy teoretycznych jakichś umiejętności i szukać okazji, żeby dawać na przykład warsztaty w jakiejś grupie wiekowej, z którymi na przykład lubimy pracować, ale też zobaczyć, jakbyśmy siebie widzieli w takiej roli, kiedy uczylibyśmy grupę wiekową, na którą byśmy jakby nigdy nie wpadli, na przykład uczenie seniorów, kiedy na przykład jedynym seniorem, z którym w życiu rozmawialiśmy, to są ewentualnie pacjenci na zajęciach i nasza babcia. I zobaczyć, jak ja się w tym czuję. Polecam też bardzo jakby medytować, bo to daje dużo różnych pytań, bo takich, które jakby nawet z kartką i papierem świadomie jakby nie wpadniemy. Um, I daje dużo różnych pomysłów na to, co można jeszcze zrobić. Um, I po prostu próbować, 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 bo jak nie próbujemy, no to często opieramy swoje podejście do życia na jakichś pomysłach i koncepcjach, ale jakby to nie jesteśmy my, tylko to jest pomysł z zewnątrz. My nie wiemy, jak my się z tym czujemy.
Ja mam przewrotne pytanie, bo Ania pyta o to, co należy robić, ja zapytam, czy masz taką rzecz albo takie rzeczy, których ewidentnie nie należy robić, które odradzasz swoim młodszym kolegom, koleżankom?
To marnować czas w trakcie studiów, to jakby nie korzystać z okazji, to nie wychodzić jakby do ludzi czy do kół, to omijać, mm, omijać jakieś spotkania, omijać wyjścia jakby z rówieśnikami albo omijać dyżury, na które możemy pójść. Po prostu przegapiać okazje, jakie są, bo później jak się kończy studia, to tych okazji jest mniej albo są trochę bardziej skomplikowane, żeby wrócić na to samo miejsce,
Okej, to jeszcze kontynuując ten wątek, co najbardziej rozwija twoim zdaniem człowieka, albo inaczej, co może najbardziej rozwija też ciebie, bo to będzie rada być może dla innych.
żeby myśleć. To mi przypomina taką sytuację kiedyś, jak, jak byłem na stopie mm, przy granicy, tam se, przy granicy chorwackiej, na południu Chorwacji i przypadkiem zawiózł nas, przewiózł nas taki pan, który był Chorwatem, kilka lat spędził w, w bazie w Iraku amerykańskiej i mieliśmy bardzo udaną rozmowę i zapytaliśmy go na koniec, czy mógłby nam jako młodym ludziom jakąś radę udzielić. I on powiedział, że tak, jakby takie trzy słowa. Think, think, think. Żeby po prostu myśleć, cały czas myśleć o tym, co robiłem wczoraj, co zrobię dzisiaj, co zrobię jutro.
Żeby nie wpadać w taki bezrefleksyjny tryb zmierzania dokądś, bo później żałujemy, że nie przemyśleliśmy.
No dobrze. Powiedz nam proszę, jaka jest Twoja recepta na sukces? Czym jest dla Ciebie sukces?
Pewnie by mi łatwiej było na nie odpowiedzieć, w sensie czułbym się lepiej odpowiadając na nie, gdybym był profesorem najbardziej prestiżowej kliniki w tej części Europy na przykład. I wtedy mógł powiedzieć, no widzicie, osiągnąłem taki sukces i powiem wam, co zrobić, żeby osiągnąć podobny albo jeszcze większy najlepiej. Ale na ten moment, jakby w tej mojej skali sukcesu, tej mikro sukcesu, to myślę, że wiem, że to zabrzmi trywialnie, ale żeby starać się znać siebie i być ze sobą szczerym, tak naprawdę. I robić to, na czym nam zależy. I żyć swoim życiem, bo paradoksalnie czasami inwestujemy dużo czasu w coś, z czego na koniec nie jesteśmy zadowoleni, przynosi to niewiele więcej ponad jeden z większych problemów medycyny na całym świecie, czyli wypalenie zawodowe. Dlaczego? Jakby według mnie i właśnie według tych badań, które czytałem, że mamy mało refleksji o tym, czy dbamy o siebie, czy jesteśmy zadowoleni z tego miejsca, w którym jesteśmy w życiu i myślę, że jakby tym sukcesem jest na bieżąco, regularnie pytanie się o to, czy jestem z siebie zadowolony. I myślę, że jak ktoś jest w stanie odpowiedzieć, że dzisiaj tak, to to jest już sukces. To rzeczy, które robię, to rzeczy, które robię regularnie e, i które jakby wiem, że są dobre dla mnie i pomogą mi może dłużej żyć, a jak nie dłużej, to, to pełniej. Na przykład właśnie ta medytacja, na przykład dbanie o siebie w sensie dietetycznym, jedzenie zdrowych rzeczy i staranie się żyć tak z ludźmi, którzy są blisko mnie, z moimi bliskimi, w taki sposób, żebyśmy jakby się rozwijali nawzajem i budowali dużo dobrych emocji dookoła.
Zostaniemy jeszcze przez chwilę w tym obszarze sukcesów. Powiedz nam, Lew, co Twoim zdaniem należy robić, jakie aktywności są wskazane na, w trakcie trwania studiów, aby zwiększyć szanse na odniesienie sukcesu? I to już można robić, troszeczkę też wraca do tam wcześniejszego pytania, tak? Ale to według Ciebie jest wskazane, jaka aktywność, żeby odnieść ten sukces, tak? Już na studiach to zacząć robić, albo i wcześniej.
Myślę, że um, to jest taki zestaw umiejętności, które jakby niezależnie od tego, jaki cel obierzemy, co stwierdzimy, że jest dla nas w życiu ważne, to umiejętność wyznaczania sobie celów. Jakby to taki numer jeden, żeby w ogóle wiedzieć, gdzie ja chcę dojść i, i, i co to jest i kiedy tak naprawdę już stwierdzę, że to już osiągnąłem i mogę się tym cieszyć. Bo to, co jakby obserwuję jakby z mnóstwa rozmów ze starszymi kolegami, czy już specjalistami, czy w trakcie rezydentury, jakby z tego obszaru, który dość dobrze znam, czyli medycznego, czyli lekarzy, czyli szpitali, no to jest to, że często ludzie jakby mówią, że już na przykład mają świadomość tego, że oni się dali trochę wypalić, że oni trochę wpadli w tą pułapkę, żeby mieć więcej, więcej, więcej. I mam jakby dość taki podobny schemat się ujawnia, że jakby niewiele z tych osób zapytało siebie, ok, jak to, ile na przykład potrzebuję zarabiać, żeby stwierdzić miesięcznie, ile to musi być, żeby stwierdzić, że już dobrze zarabiam, a nie brać kolejny dyżur i jeszcze mniej być z bliskimi, z rodzinami, z partnerami, ze sobą chociażby. Więc ten jakby wyznaczanie celów i też kiedy one się skończą, to jest podstawa. Dwa, umiejętność tak naprawdę jakby ciężkiej pracy, w ciężkiej w takim sensie, że jesteśmy w stanie tyle czasu, ile stwierdzimy, że ten cel wymaga, poświęcić na ten cel faktycznie i wysiedzieć. I nawet jeżeli, kolokwialnie mówiąc, musimy się wyciągnąć sami za barki, żeby usiąść przy tym biurku i kolejną stronę przeczytać, kolejne tysiąc pytań zrobić, to umiejętność tego i świadomość, że ja potrafię, cokolwiek sobie wymyślę, to potrafię usiąść i potrafię się zaciągnąć, potrafię może znaleźć też kogoś, kto mi pomoże mi się zmotywować, bo ma ten sam cel. Jakby no, to są takie dwie umiejętności, bez których jakby nie wyobrażam sobie osiągnięcia czegokolwiek tak naprawdę.
Lew, jak Ania pyta o sukcesy, to nie sposób nie zadać Ci pytania o Twoje porażki, bo przynajmniej w moim myśleniu jest tak, że porażka też uczy nas podnoszenia się i osiągania sukcesów. Czy Ty miałeś jakieś porażki, o których chcesz powiedzieć? Wystarczy, że powiesz o jednej i też być może czego ona Cię nauczyła.
Porażki są dla mnie czymś szalenie wartościowym, e, więc, więc w sumie może mógłbym wskazać bardzo, bardzo dużo rzeczy, które uważam, że jakby nie chciałbym, żeby potoczyły się trochę inaczej. Na przykład moja nie wiem, ostatnia aplikacja chociażby na staż zagraniczny, która mi się nie powiodła. Jakby uważam, że poświęciłem na to bardzo, bardzo dużo czasu, bardzo dużo energii i bardzo dużo w rozumieniu na przykład sześć godzin obok nauki do ostatnich egzaminów, sześć godzin dziennie, codziennie przez kilka miesięcy do samego tego egzaminu i mi się nie udało. A, więc to jest w sumie taka porażka, która była dość dotkliwa dla mnie, zwłaszcza na początku, bo mi jakoś tam pokrzyżowała plany, bo była smutna, bo było po prostu przykro stwierdzić, że no, poświęciłem na to dużo czasu i, i tak trochę klapa. Ale później jakby zobaczyłem, Jak dużo możliwości paradoksalnie otwierają nam czasami niektóre porażki i ile dobrego przyniosą. I mam wrażenie, że moje życie jest naznaczone tym, że często rzeczy, których paradoksalnie, pozornie na początku chciałem najmniej, dały mi najwięcej korzyści w długoterminowej perspektywie.
Gdybyś miał wehikuł czasu, mógłbyś się cofnąć o przysłowiowe, nie wiem, trzy cztery lata do okresu swoich studiów, to jakiej rady byś sobie udzielił?
Myślę, że takiej, żebym z większą świadomością jakby robić to, co robię, żeby skorzystać z większej liczby szans, może żeby napisać jakąś publikację, jakąś pracę naukową, albo tak naprawdę co wytyczyłbym sobie wcześniej jakby mój cel, żeby wiedzieć, co do niego potrzebuję. Bo czasami jest tak, jakby zwłaszcza w tym czasie studiów, że to jest taki niesamowity czas, że dużo rzeczy odkrywamy w sobie, dużo ludzi pozna- poznajemy, dużo fantastycznych rzeczy robimy, ale w związku z tym, że tyle rzeczy nas rozprasza i tak szybko ten autobus jedzie, że czasami nie mam czasu, żeby się zastanowić, zapytać siebie, czego ja w życiu chcę i wtedy nie wiemy jakby w jakim kierunku nasze kroki postawić. I myślę, że gdybym wiedział wtedy, to niewykluczone, że na przykład osiągnąłbym więcej w tym momencie, że byłoby mi łatwiej w pewnych aspektach, że może szybciej dostałbym to, czego chcę.
Jakie cechy charakteru ukształtowały się w, w Tobie na skutek studiowania?
Determinacja, jakby moja determinacja i, i wiara w siebie wzrosła po tych studiach, bo nie, nie są to najłatwiejsze studia, nie są to najkrótsze studia i jakby wchodzi tam jakby w związku z tym czasem i trudnością wchodzi dużo takich momentów, kiedy już traci się motywację i jakby trzeba skorzystać z innych zasobów. I myślę, że taka wiara, podsumowując, jakby taka wiara, że jakby ja sobie poradzę, że niezależnie od tego, jak coś będzie ciężkie, to ja sobie poradzę. I myślę, że te studia mi najwięcej dały właśnie w takim sensie, że wiem, że nawet jeżeli coś się wydaje na początku tak trudne, że wręcz niemożliwe, że może kilka osób jest w stanie to zrobić, ale to na pewno nie jest na moją głowę, to później jak sobie rozpiszemy ten cel i podzielimy na małe kroczki, to się okazuje, że absolutnie to jest do zrobienia i nawet jakby wciąż żyję i wciąż tu jestem, więc co <laughs> dalej, co więcej mogę zrobić. I więc jakby nie wiem, jaką cechą charakteru opisać tą cechę, ale taka chęć do poszukiwań dalszych, bo to się udało też.
Nie, nie wiem, czy znasz, jest taka piosenka Tak mi się nie chce. Powiedz, co sprawia, że tobie się chce, co cię motywuje?
Znam tą piosenkę, w sensie strasznie jej nie lubię, w sensie uważam, że jest bardzo, bardzo niezdrowa. E, bo, bo jakby bardzo, bardzo wierzę w to, że my podświadomie chłoniemy dużo różnych treści, jak, chłonie, jak nasz umysł wchłonie to, To to pewnie nie jest jakby najlepszy kierunek. Natomiast co ja robię, żeby mi się chciało, to to, to że jakby wiem, dlaczego czegoś chcę i wiem, i wiem, co to jest i wiem, kiedy to osiągnę. I przeważnie to są dla mnie tak wartościowe cele, że jak sobie tylko o tym pomyślę, to to mnie pcha do przodu. Eee, więc myślę, świadomość tego, że ten cel jest wartościowy i że ta praca się kiedyś skończy, e, która do, do tego celu prowadzi, pomaga mi chcieć. Oczywiście kawa, z takich bardziej przyziemnych rzeczy. Kawa bardzo pomaga chcieć. Eee, I ktoś, kto ma podobny cel.
Jesteś tu, gdzie jesteś, masz swoje już osiągnięcia, te sukcesy. I co dalej? Jakie masz przed sobą plany? Gdzie chcesz dojść?
Wyobraź sobie, że właśnie wracamy do początku, do Twojego tramwaju. Wysiadłeś i co teraz? Gdzie idziesz?
Więc czym bym się chciał za-, za-, zająć, to właśnie trochę żenieniem e, właśnie medycyny z psychologią i pytaniem siebie i uczeniem, e, uczeniem lekarzy, żeby wiedzieli, jak to, ale też pacjentów, żeby wiedzieli, co to jest zdrowe myślenie, jak zdrowo myśleć i żeby przede wszystkim zdali sobie sprawę z tego, jak dużo niezdrowych myśli mamy każdego dnia. E, ale jeszcze nie wiem, jak to wszystko pogodzić, łącznie ze skończeniem studiów, byciem lekarzem, więc na razie jest mnóstwo pomysłów i pytanie, jak je ubrać w ładne pudełko albo w ładny pojazd, którym można jechać przez to życie dalej.
Ja nie mam więcej pytań. Nie wiem, jak ty.
Ja również. <laughs>
Dziękujemy serdecznie. To był pierwszy odcinek cyklu, nowego cyklu A B K Mówi się. Dziękuję serdecznie. Michał Okrasa i Anna Przewoźniak. Naszym gościem był Lew Bieluczyk, absolwent kierunku lekarskiego. Dzięki serdeczne.
Zapraszamy do oglądania kolejnych części. Do zobaczenia.